Redaktorze, ja nie wiem już, o co chodzi. Przecież w tamtym tygodniu byliśmy dogadani.
No niestety, dużo rzeczy się zmieniło. Widzi pan, to naturalne w tej branży.
Szczerze, nie wydaje mi się, że to jest naturalne w żadnej branży.
Ech, panie Tomaszu, wiem, jak byliśmy umówieni, no ale...
Przychodzi mi do głowy tylko jedna rzecz. Czy to ma coś wspólnego z moim artykułem?
Panie Tomaszu.
Redaktorze, czy to ma coś wspólnego z moim artykułem o Wojciechu Gawronie?
Panie Tomaszu, nie przyjmuję pana do redakcji. Wiem, o czym rozmawialiśmy tydzień temu, ale sytuacja w tym świecie jest dynamiczna.
Czyli nawet nie chce mi pan odpowiedzieć na pytanie.
Panie Wenecki, proszę już do mnie nie dzwonić. Życzę panu powodzenia.
Nie dzwonić? Redaktorze, to jest...
Miłego dnia.
Cześć.
Cześć.
Długo czekasz? A nieważne, poczekaj, czekaj. Nie mamy tak naprawdę czasu. A to ty chciałeś się ze mną widzieć.
Tak.
O co chodzi?
Słuchaj. Napisałem artykuł.
Mhm.
O Gawronie. Pewnie wiesz, kto to.
Tak, wszyscy wiedzą.
No właśnie, poświęciłem na niego pół roku. Zdjęcia, zbieram materiały, zdjęcia, filmy, strony internetowe, czytam artykuły.
No i co w związku z tym?
Co w związku z tym? No dobra, słuchaj. Przykład. Most na Wrońskiej.
Mhm.
Więc zorali pół parku.
Tak.
Firma Gawrona miała się zająć zbudowaniem tego mostu, wygrali przetarg w końcu. A mostu jak nie było, tak nie ma.
No nie ma.
A pieniądze to wzięli. Wydaje mi się, że nawet sam prezydent miasta i radni mogą być w to zaplątani.
Ciszej. Ale
Dobra, to inaczej.
No.
Jeżeli to cię nie przekonuje, to pomyśl o tych dwóch drogach. Głównych drogach w naszym mieście.
Mhm.
Miało być wyremontowane, co nie? Firma Gawrona podpisała umowę z miastem, też wzięła za to pieniądze. A pieniądze były z dofinansowań. Miasto wzięło te dofinansowania, a dróg jak nie było, tak nadal nie ma wyremontowanych.
Nie ma.
No dobra, ale co do artykułu. Dzwoniłem do Kacpra od razu po napisaniu artykułu. Ale cisza w eterze, nikt się do mnie nie odzywa. Dzwoniłem też do redaktora naczelnego, pojutrze. Słuchaj, miałem tam mieć pracę od pierwszego, od poniedziałku. Ale dał mi wilczy bilet. Powiedział mi: wszystkiego dobrego. Niech pan się trzyma i powodzenia w przyszłej pracy.
Dobra, dosyć tego gadania. Słuchaj, bo rozwodzisz się. Myślisz, że tak dużo wiesz o tym Gawronie, że pół roku śledzenia? To jak pół roku, to na pewno wiesz, że jest on jednym z głównych sponsorów prestiżowej, prywatnej szkółki, do której chodzi jego córka, tak?
Tak. On ma wszędzie jakieś kontakty. To nic dziwnego.
Poczekaj, poczekaj, to nie jest druga najważniejsza rzecz, właściwie najważniejsza w tej sprawie. Wiesz, kto jeszcze chodzi do tej szkółki?
Kto?
Córka redaktora naczelnego pojutrze, twojego kochanego szefa. I co? Rozumiesz teraz? O co chodzi? Co śliskie sprawy. Powiedz, co ja mogę dla ciebie zrobić? Ja nie rozumiem, po co mnie tu ściągasz?
Alfredzie, ale co ja mam robić? Słuchaj, siedzisz w tym biznesie, siedzisz w tej branży od dawna. Może ty byś mógł coś napisać.
A napisać, żartujesz sobie.
Masz wpływy.
Słuchaj, ja ryzykuję moją karierę, moją pracę, posadę, wizerunek, spotykając się tu z tobą. Ty się dziwisz, że inni nie chcą z tobą rozmawiać? Słuchaj, to jest niemożliwe. Tylko dlatego się z tobą spotkałem, że po prostu było mi cię szkoda. Widziałem, jak sobie wszystko sobie sprałeś i to się zdarza. Słuchaj, nie ma czasu, ja muszę lecieć. Ja mam tylko jedno ci do przekazania w ogóle. Nie pakuj się w to, zapomnij o tym, bo spaprałeś sobie karierę, zdarza się, ale jeszcze warto nie wpaść pod pociąg. Jeśli chcesz tego uniknąć, to po prostu wycofaj się. My się nie znamy.
Ale słuchaj.
Cześć! Dzień dobry, proszę bardzo.
Jeżeli dzwonisz do nieba o poradę, wybierz 1. W sprawie datków na Radio Toruńskie wybierz 2. Jeżeli zapomniałeś pokuty, wybierz 3. Ostatnie namaszczenie, wybierz 4. Proszę wybrać numer. Wybrałeś 1. Porada u niebios. Jesteś pierwszy w kolejce. Proszę czekać.
Dobry wieczór, niebiańska sekretarka. Czym mogę służyć?
Dobry wieczór. Nie wiem do końca, gdzie się dodzwoniłem.
Aha. To znaczy?
To znaczy, nazywam się Tomasz.
No Wenecki Tomasz, tak, mam zapisane.
No właśnie, więc dzwonię z ulotki.
Z ulotki od anioła stróża mam rozumieć.
Że kogo?
Nie, nic, nic, to w zasadzie zupełnie nieważne. No to skoro pan już ją dostał i pan tu dzwoni, to jaki ma pan problem?
To jest naprawdę skomplikowana sprawa.
No dobrze, bo czas nas goni. Napisał pan artykuł o jakimś biznesmenie i teraz ma pan problem, tak?
Skąd pani to wie?
No ja w niebie pracuję.
Aha, to w takim razie po co się pani o to mnie pyta?
Dobrze, to ja pana przełączę do Ducha Świętego.
Do kogo?
Dobry, słucham.
Dobry wieczór. Czy ja dodzwoniłem się do...
Do Ducha Świętego się pan dodzwonił. To ja jestem.
<laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć.
Niech pan najlepiej powie, w jakiej pan dzwoni sprawie.
Okej, więc mam problem.
A, widzi pan, wszyscy mamy problemy, ale o co dokładnie chodzi? Bo widzi pan, ja tu mam konkretne procedury, których się muszę trzymać.
Procedury.
No procedury, no co pan sobie myślał, to jest w końcu niebo na Boga.
No tak, tak. Niebo.
No dobrze, to ja sobie zaznaczę, że panu wyjaśniłem, jak działają procedury. Okej. Już. No dobrze, to jaki pan ma problem?
Skoro jest pan duchem, znaczy pan duch, jest pan duchem świętym, to pan tego nie wie?
Mów mi duch, tak łatwiej będzie, a co do twojego pytania, to pewnie mógłbym się dowiedzieć, ale tutaj naprawdę nie ma na nic czasu. A poza tym was jest za dużo, no i są te procedury. A więc tak, co się stało? Dziewczyna pana rzuciła, może atak kolki nerkowej? O, a może zgubił pan kupon do buka, pierwszy, który siadł od pół roku.
Nie, nie, to zupełnie co innego.
Ech, nie pomaga mi pan. Gdzieś przecież muszę wpisać. O.
Coś się stało?
Chwila, chwila, ojej. 19:01. Kończę dyżur. No dobrze, to dziękuję panu.
Tomasz.
Tak, dzięki Teofil. Jakbyś dalej miał ten problem, to dzwoni jutro w godzinach pracy, zgoda? To super, to super, okej.
Ale...
To w takim razie dobranoc, trzymaj się, ciao!
Kim jesteś? Co robisz w moim domu?
Nie chciałem cię przestraszyć. Mefistofeles jestem.
Ała!
Przepraszam, mam strasznie silny uścisk. Zawsze o tym zapominam.
Nie, nie silny, tylko jakby parzy.
<laughs> No tak, parzy. Możliwe. Słuchaj, musimy pogadać.
Pogadać? Pogadać o czym?
Słyszałem, że masz pewien mały problem, a właściwie, że jesteś spalony. A jak ktoś jest spalony, to z nikim się tak nie dogada jak ze mną.
Chyba nie mamy o czym gadać.
Zawsze znajdziemy jakiś wspólny temat.
Nie znam cię. Nie znajdziemy żadnego wspólnego tematu. Możesz wyjść z mojego domu!
To się poznamy. Chodź, resztę opowiem ci w aucie.
W aucie? Jakim aucie?
Zabieram cię na przejażdżkę. Chodź. Kurtkę załóż na dole.
A!
To co, jedziemy?
Tak. Ale właściwie to gdzie?
Na przejażdżkę.
Okej. Skąd wiedziałeś, że dzwoniłem do nieba?
Jak pracujesz w tym zawodzie, to wszędzie masz znajomości. Wszędzie.
Dobra, ale rozumiesz, w ramach ścisłości, bo chcę się upewnić. Ty pracujesz w...
W samiutkim piekle. No dokładnie.
No, tak, jasne. Rozumiem, ale to nie zmienia faktu, że to nadal jest bardzo, bardzo dziwne i staje się tylko bardziej dziwne.
No, każdy tak czasem ma takie poczucie, no ale widzisz, no to nic nie zmienia. To nic nie zmienia. Zresztą nie mówmy o mnie, pomówmy teraz o tobie. Jak mogę ci pomóc?
Mhm. Szczerze?
Najszczerzej.
No więc napisałem pewien artykuł.
O bardzo zamożnym, wpływowym facecie, który ma swoje szemrane interesy. I jak się okazuje, zna też każdego, gdzie tylko się da. Także w mojej redakcji. Wiesz, to była moja wymarzona praca.
Mhm.
Starałem się bardzo długo, żeby tam się dostać, a przez ten jeden artykuł, który miał zmienić całe moje życie i w końcu otworzyć mi drogę kariery, wszystko się zwaliło. Wszyscy przestali się do mnie odzywać, nikt nie odbiera telefonu, a dziennikarze, moi przyjaciele, rzekomo z powołania, tym bardziej nie chcą się ze mną zadawać.
No to faktycznie nie wygląda to najlepiej. Ale może coś da się z tym zrobić. A dlaczego w ogóle wypuściłeś taki artykuł, skoro mogłeś się tego spodziewać?
<laughs> Wiesz, piszę o prawdzie, o tym, jak wygląda świat. A to, co <laughs> tam pisałem, to była szczera prawda.
Może nikt nie miał w tym interesu.
Czekaj. <laughs> Sugerujesz, że prawda jest mniej ważna od interesu?
Wiesz, no, z prawdą jest jak z fortuną, a ta kołem się toczy.
Aż to głupie.
Może i głupie.
Strasznie tego nie rozumiem. Myślałem, że na tym to wszystko polega.
Się musisz wiele nauczyć, ale słuchaj, a gdybyś mógł jeszcze raz wypuścić ten artykuł, zrobiłbyś to?
Oczywiście, żebym to zrobił. Nie wiem, dlaczego zadajesz w ogóle to pytanie. Czy nadal nie zrozumiałeś tego, że <laughs> to jest mój problem? Że to jest mój problem z tym, że nie chcę odpuścić, a nie mogę nic zrobić. Jestem w kropce.
Widzę, że jesteś jednak nieuleczalny. No ale trudno, dobra. Słuchaj, mam dla ciebie pewną propozycję, słuchaj. To jest coś, co rozwiąże wszystkie twoje problemy.
Wnioskuję po twojej pracy, że to cyrograf, prawda?
Cyrograf. To nie jest cyrograf, to nie jest średniowiecze, to jest XXI wiek, to jest zwykła umowa, tak ją nazwijmy, to jest umowa, ale za to świetna umowa, no. Przeanalizuj ją sobie, no.
No, na pierwszy rzut oka wygląda dobrze, tylko że wiesz...
Albo w ogóle, słuchaj, masz długopis, to możesz od razu ją podpisać. Naprawdę, no po prostu.
Chciałbym, ale <laughs> w ostatnim podpunkcie tutaj, przy gwiazdce, chyba sam ją pisałeś, jest napisane, że sprzedaję ci swoją duszę.
Co? <laughs> Mówię o duszy, ale słuchaj, jeżeli to podpiszesz, będziesz miał pomoc we wszystkim, słuchaj.
Powiem tak. Ta umowa wygląda następująco. Podpisujesz tutaj. Masz luz do końca swojej egzystencji na tym ziemskim padole. Słuchaj, pomagam ci ze wszystkim. Denerwuje cię sąsiad? Może go zalać, natychmiastowo, tak. Woda, wszędzie woda, rozumiesz? Może inaczej. Chcesz awansować w pracy, nie? Po prostu, zwykły, po prostu...
Nie chcę awansować w pracy, chcę, żeby to się skończyło, a ty mi proponujesz <laughs> zrezygnowanie z życia pozadoczesnego.
To jest... Nie, to po prostu to jest oferta na...
Uważaj, uważaj!
Aaaa! Halo. Miałem wypadek. No, jest jeden. Nie była nieostróżna, nie. Straszny grzesznik, straszny. Musiał go... No tak, no. Nie no, przyjedź tu po prostu. Co? Ale... O czym ty mi mówisz, no? Oni robią tak samo, tylko że w drugą stronę, no. No tam nikt nie liczy, ilu tu, ilu tu. Niezależnie, weź, słuchaj. Przyjedź tu po prostu i załatwimy to. Załatwimy to. Ja tutaj mam jedną rzecz do załatwienia poza tym, ale... Przyjedź po prostu, okej? Przyjedź. No, tak. Aha. No jestem autem. Jestem autem. Okej, zadzwonię później.
<laughs> A ty kim jesteś? I co tym razem się dzieje?
Słuchaj, dostałem informację ze swoich źródeł, że Mefistofeles próbuje cię przeciągnąć na swoją stronę, więc musiałem interweniować.
Czekaj, czekaj, czyli ty musisz być Duchem Świętym. I to z tobą ostatnio gadałem przez telefon, prawda?
Mhm. No tak.
To była bardzo miła rozmowa.
Mhm. Słuchaj, bardzo cię przepraszam. Naprawdę wiem, jak to wyszło z Mefistofelesem i to się nie powinno zdarzyć. Naprawdę, przepraszam.
Dzięki, dzięki. To miłe, że zwracasz na to uwagę teraz.
Słuchaj, jak pracujesz w tym zawodzie, to masz wszędzie znajomych. A, i w ogóle mam dla ciebie propozycję, która na pewno ci się spodoba. Pani Julio, poproszę o dokumenty. Dziękuję bardzo.
Cześć.
Cześć? Robi się dziwnie. O co chodzi tym razem?
Pani Julia jest moją prawą ręką. W całym niebie nie ma drugiej takiej sekretarki.
Bo w ogóle nie ma drugiej po redukcji etatów.
<laughs> Pani Julio, pani to mnie naprawdę potrafi rozśmieszyć. Och, koniec zabawy na bok. To są dokumenty dla ciebie, bardzo proszę.
Ty też? Okej.
Aha, słuchaj, to jest niepowtarzalna okazja. To jest niepowtarzalna okazja, w której możesz za pomocą jednego podpisu, jeden podpis zapewnia ci dostęp do nieba. Żadne sądy ostatecznie się nie będziemy bawili tutaj, rozumiemy się?
I tak po prostu chcesz mi to dać.
Mhm.
Okej, a gdzie jest haczyk?
Haczyk. Tam nie ma żadnego haczyka.
Nie ma haczyka, mówisz. <coughs> Ten zapis, słuchaj tego. Efekty uboczne umowy numer 1. Celibat.
Dobra, słuchaj, zostaw to. To musisz przyznać, że jest bardzo niewiele jak za cenę zbawienia.
Oj, tak, naprawdę niewiele. Raz, dwa, trzy, 10 stron.
No jeszcze po prostu kolejny żartowniś. Słuchaj, to jest naprawdę niewiele. Jeżeli nie będziesz wdzięczny, to wyrzucę cię z tego samochodu i trafisz prosto do piekła.
A może patrz na drogę?
Tak, słuchaj, więc... O, wystraszyłem się. Daj mi te dokumenty od Mefistofelesa, a ja je wyrzucę.
Masz, weź sobie te dokumenty, proszę bardzo. A ty, Julio, możesz się nawet wyrzucić przez okno.
Może jednak ja je wezmę.
Co?
Co? Myślałeś, że tak łatwo mnie wyrolujesz? <laughs> Za długo w tym siedzę. A ty, Tomek, nie przyjmuj tej umowy. Jak sam zauważyłeś, jest bez sensu.
Mam ciebie dosyć. Czy ty naprawdę musisz zawsze tak wszystko psuć?
Psuć? Ja tylko pokazuję możliwości. A jeżeli o możliwościach mowa, Julio, nie chciałbyś się może przenieść do piekła?
Mhm.
Gwarantujemy wolne weekendy i w pełni płatny dwutygodniowy urlop.
Dosyć tego. Wysiadaj. Wysiadaj, już! Wysiadamy. Dlaczego to robisz? Naprawdę chcesz wkopać tak dobrego chłopaka? Czy ty naprawdę raz w życiu nie możesz sobie odpuścić?
Ja chcę go wkopać, to ty go wkopujesz. Ze względu na swoje wielkie niebiańskie ego.
Po co ja się w ogóle w to pakowałem?
Chciałeś dobrze.
Ale wyszło jak wyszło. Gdybym wiedział, jak to się skończy.
To wtedy co? Nie próbowałbyś? Lepiej stać z boku i słuchać tych kłamstw?
Kłamstw? Skąd wiesz, że się przebijesz? Skąd wiesz, że usłyszysz prawdę? I skąd w ogóle wiesz, czym jest prawda?
To może prawda jest po to, żeby jej szukać, żeby ją odnaleźć. Poza tym, jeśli nie spróbujesz, to od razu odbierasz sobie szansę. Zresztą w zasadzie jestem pod wrażeniem, no bo rzadko ktoś taki się trafia.
Jak rzadko.
W zasadzie nie pamiętam.
Naprawdę... Czy naprawdę Duch Święty i Mefistofeles właśnie tak wyglądają?
A co, zawiodłeś się?
Czy ja wiem?
Jak widać, każdy czasem zachowuje się jak kretyn. I na ziemi, i poza nią. Ale oni naprawdę nie są aż tacy źli. Mefistofeles na pewno nie jest taki straszny, na jakiego się kreuje. A duch, no to niby jest mój szef, ale wcale nie jest taki święty. No dobra, starczy tego. Posłuchajmy może jakiejś muzyki, to ci poprawi humor.
Dobry wieczór Państwu. Na dzisiejsze Na Tropie zaprasza Eliza Kaczmarska.
Znam ją. To świetna dziennikarka.
Dzisiejszym gościem naszego programu będzie pan Alfred Sikora, zastępca redaktora naczelnego magazynu Spektrum.
Liczyłem, że mi pomoże.
Dobry wieczór panu.
Jego też znam.
Dobry wieczór, pani redaktor, witam wszystkich słuchaczy.
Ten akurat jest był moim szefem
Chciałam dzisiaj poruszyć ostatnio bardzo głośny temat artykułu pana Tomasza Weneckiego.
w redakcji.
Czy wie pan, o którym tekście mówię?
On też mi nie pomógł.
<laughs> Chyba nie kojarzę.
Mówię o artykule na temat pana Gawrona. Może teraz coś panu świta?
Widzi pani, ostatnio dużo pracy. Nie mam za bardzo czasu czytać właściwie innych artykułów niż tych naszych, które oczywiście redaguję, no więc.
A czy to przypadkiem nie pan po sukcesie pierwszych artykułów pana Weneckiego chwalił go na jego blogu? Bo widzi pan, aż nie chce mi się wierzyć, że nie zna pan tego tematu.
<laughs> Tak, być może chwaliłem. Gdy mam dużo czasu, to też dużo czytam. Sporo jest zdolnych osób z dobrym piórem.
Czyli ustalmy sobie jedno. Nie zna pan Tomasza Weneckiego, tak?
Nie, nie, nie mieliśmy okazji się poznać.
Co?
Stój! Poczekaj! Tomasz, stój!
To bez sensu. I ten cały układ. Ja, Bóg i szatan. Co? Może mi powiesz, że to proste. Na wasze niebiańskie standardy? Jak mam stawić temu czoła? Ja, prosty dziennikarz, który chce coś zmienić? Ludzie mówią, że człowiek jest z natury dobry albo zły. Ja zaliczałem się podobno do tych dobrych. Ale wiesz co? Ja jestem chyba po prostu głupi i naiwny. Bo dam się wciągnąć w wasze gierki.
Otóż nic bardziej mylnego.
Po rozmowie z naszymi przełożonymi doszliśmy do pewnego kompromisu.
Tak, mamy pewną propozycję.
Wojciech G., lokalny biznesmen i działacz polityczny, zatrzymany został po tajemniczym zaginięciu Tomasza Weneckiego. Wenecki wcześniej zdążył napisać artykuł demaskujący nielegalne interesy Wojciecha G. Kontakt z 20-letnim dziennikarzem urwał się już 2 tygodnie temu, dalej nie ma żadnych informacji na temat ewentualnego miejsca jego pobytu. Wojciech G. przyznał się do zarzucanych mu czynów. Twierdzi jednak, iż nie miał nic wspólnego z zaginięciem Weneckiego. Sprawę dogłębnie zbadała Eliza Kaczmarska. Po potwierdzeniu informacji z artykułu zaginionego czynności podjęła prokuratura. Razem z Wojciechem G. zatrzymano kilku lokalnych polityków już od dawna posądzanych o korupcję. Wenecki.